Dla osób, które chcą rozpocząć swoją przygodę z triatlonem, największym problemem okazuje się przełamanie lęku przed wodą i etap pływacki. Większość zawodników albo rezygnuje ze startu, albo pozostaje przy biegach lub duatlonach. Postanowiliśmy, że odczarujemy dla Was pływanie i pokażemy, że nie taki diabeł straszny. Dzisiaj naszym gościem jest Ania Guzowska, wielokrotna medalistka Mistrzostw Polski w taekwondo olimpijskim, członkini kadry narodowej, a teraz instruktor pływania i ratownik wodny, która jeszcze kilka lat temu panicznie bała się wody. Porozmawiamy z Anią na temat tego, jak przełamać lęk przed wodą.
Cześć, bardzo dziękuję za zaproszenie. Chętnie opowiem Wam krótką historię, jak zaczęły się moje początki z pływaniem.
Dobra, Ania, jedziemy z pierwszym pytaniem, pewnie najtrudniejszym. Jak w ogóle podjęłaś decyzję o tym, że pewnego dnia zaczniesz pływać?
No to zacznijmy od początku, że tak naprawdę nie miałam gdzie nauczyć się pływać. Jeziora się bardzo bałam.
Mhm.
Także w moim rodzinnym mieście otworzyli w końcu basen po wielu latach i stwierdziłam, że to może być dobry moment. Dodatkowo jeszcze przeczytałam ogłoszenie, że szkółka pływania będzie prowadziła zajęcia i też dla dorosłych, co też było ważne, bo przeważnie tak naprawdę no, dzieci uczą pływać, tak?
Mhm.
Dorosłych jest bardzo trudno nauczyć. Dlatego stwierdziłam, że jak już jest taka okazja, a bardzo chcę się nauczyć pływać, no to podjęłam decyzję, że zapiszę się do tej szkółki i zacznę swoją przygodę.
A powiedz nam, ile lat miałaś, jak właśnie rozpoczęłaś trening pływacki?
To tak naprawdę nie był trening, ale naukę pływania 23 lata
Naukę pływania. Czyli tak naprawdę nigdy nie jest za późno, żeby zacząć pływać, żeby zmotywować się i podjąć to wyzwanie.
na studiach.
To jakby wiek nie jest ograniczeniem.
Nie, myślę, że nie. Tak naprawdę kwestia chęci przede wszystkim.
Okej. Dobra, Ania, a co najbardziej, jaki czynnik sprawiał, że właśnie że bałaś się wody? Co to powodowało? Jesteś w stanie jakoś tak nam to przedstawić, opisać? Czy po prostu to był taki lęk przed wodą i tyle? Czy była jakaś sytuacja, która może spowodowała, że bałaś się wody?
Myślę, że sytuacja z dzieciństwa, jak jeszcze chodziliśmy na jezioro, nie potrafiłam pływać, a starszy kuzyn po prostu no, podtapiał mnie i myślę, że to był takim czynnikiem, takim, że no, strasznie bałam się przede wszystkim jeziora właśnie.
Mhm. Mhm. Czyli, że po prostu otwarte wody były dla ciebie jakąś tam granicą.
Tak. Jak już nie czułam pod nogami gruntu, to już była panika.
Okej. Czyli w sumie tak jak większość ludzi, jakaś sytuacja taka bardziej traumatyczna po prostu.
Ludzi. Tak, i myślę, że przeważnie jak już jesteśmy młodsi i się zrazimy do wody, no to już później myślę, że ciężko jest przełamać ten lęk.
Mhm.
Okej, ale to by się udało.
No tak. <laughs>
<laughs> No dobra, a w ogóle co sprawiło, że tak naprawdę postanowiłaś się przełamać i spróbować pływać? Czy to były te zajęcia pływania, które nagle pojawiły się na pływalni w Mrągu, czy wcześniej miałaś jakieś plany związane właśnie z pływaniem i to było Ci niezbędne do na przykład zrobienia następnego kroku, czy to zawodowego, czy prywatnego?
Już dawno myślałam o tym, żeby przełamać ten lęk, bo no, fajnie jest potrafić pływać i tak naprawdę iść ze znajomymi popływać, gdzie tak naprawdę stoi się na brzegu i nic nie można, tak?
Mhm.
Dlatego no już dawno się myślałam, żeby właśnie coś zrobić z tym, tym bardziej, że trenując taekwondo fajnie jest taki odskoczniem popływać, tak?
Mhm.
No, dlatego akurat to dodatkowo otwarcie basenu właśnie był takim, ta szkółka akurat była takim impulsem, że mogłam właśnie zacząć, no spróbować chociaż przełamać ten lęk.
No ale wyszło.
No, wyszło.
I tak jak wiemy, teraz uczysz i dorosłych, i dzieci pływać, a do tego masz uprawnienia ratownika wodnego, no to jest ewenement, tak?
<laughs>
No bądźmy szczerzy, w wieku 23 lat zaczynasz pływać, teraz masz 28, jesteś trenerem i ratownikiem wodnym. Jak to zrobić?
Myślę, że samozaparcie, tak? Ja też zapisując się do tej szkółki nie myślałam, że po roku zostanę ratownikiem wodnym, a 2 lata później będę instruktorem pływania. I teraz jestem instruktorem właśnie w tej szkółce pływania. <laughs>
No to jest naprawdę niesamowita historia i myślę, że też pokazuje osobom, które gdzieś od dłuższego czasu chcą albo zacząć pływać, albo właśnie ten etap pływacki jest dla nich nie do przeskoczenia, a bardzo by chciały ukończyć triatlon. Sama znam kilka takich osób, które gdzieś od kilku lat wspominają mi, że kurczę, zrobiłabym triatlon, czy zrobiłbym triatlon, ale no te pływanie jednak mnie przeraża. Rozumiem, że to nie jest granica nie do przeskoczenia i że <laughs> jak widać nie.
No jak widać nie. <laughs>
No dobra, a w ogóle jak u Ciebie wyglądał taki proces oswajania się z wodą? Jak poszłaś na pierwsze treningi, to jak to wyglądało? Myślę, że to też jest kwestia dobrego instruktora, dobrego trenera i podejścia, no bo myślę, że to jest rzecz nie do przeskoczenia.
Tak, myślę, że właśnie zaczynając naukę pływania powinniśmy zaczynać od profesjonalnego instruktora, żeby pokazał nam, żeby on też nam pomógł, pokazał, że ta woda nie jest taka straszna, jak my myślimy, że jest. Dlatego tak, instruktor jest ważny.
I dzięki temu <laughs> właśnie w tej szkółce teraz <laughs> jestem instruktorem, bo chłopaki naprawdę mają fajne podejście i naprawdę szacun, co zrobili. No bo jak komuś opowiadam, że rok później zostałam ratownikiem wodnym, no to jest nie do uwierzenia, tak? A oni też uwierzyli w to, że mogą mnie <laughs> nauczyć, a też myślę, że samo zaparcie, tak? I chęć tego, że jeżeli myślę, że jak ktoś chce trenować triatlon i bardzo tego chce, to woda nie będzie problemem.
Czyli nie taki diabeł straszny, notujcie sobie, zapisujcie. Można w wieku 20 paru lat nauczyć się pływać i wystartować w triatlonie, a myślę, że ta granica nawet tych 20 paru lat nie jest w tym przypadku barierą, której po prostu nie można przeskoczyć. No dobra, Ania, no a w ogóle jak teraz wyglądają Twoje plany związane z pływaniem? No bo już wiem, że jesteś instruktorem, ratownikiem, co dalej?
Triatlon! <laughs>
No to teraz oficjalnie możemy powiedzieć, że Ania została ambasadorem naszej akcji Odczaruj Pływanie, którą będziemy prowadzić razem z marką AquaSpeed. Ania w lipcu wystartuje w zawodach AquaSpeed Open Water Series oraz Garmin Iron Triathlon na dystansie 1/8, na dystansie dla amatorów, dla osób, które chcą zadebiutować na początek, bo wiem, że tu już aspiracje są na wyższe dystanse, ale na próbę chyba to 1/8 będzie na tą chwilę najbezpieczniejsza.
Tak, tak.
No dobra, Ania, a teraz na koniec takie podsumowanie. Twoja taka wiadomość do osób, które chcą przełamać ten strach, ten lęk przed wodą. Co mają zrobić, jak mają się zachować? Takie podsumowanie całej naszej rozmowy, wiadomość od Ciebie do wszystkich osób, które właśnie może takiej wiadomości potrzebują, żeby zrobić ten pierwszy krok.
Słuchajcie, no naprawdę nie warto się bać, wszystko jest możliwe, tak jak w moim przypadku i wy też to potraficie, także nie wahajcie się ani dłużej. To jest zabawa, tak? Bawimy się, więc bardzo chętnie zobaczę Was na zawodach razem ze mną.
Ania, dzięki za rozmowę. No i widzimy się w lipcu.
Tak, do zobaczenia.
Hej!